Dzień dobry wagi, witam Was wszystkich pięknie i bardzo, bardzo serdecznie. Moje kochane wagi, jesteśmy dzisiaj, spotykamy się dzisiaj dlatego, że <clears throat> leży przed Wami Wasz horoskop na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty. I moi kochani, co my tutaj ciekawego możemy zobaczyć? A mianowicie, a mianowicie, <laughs> sytuacja jest taka, że tutaj, moje kochane, Wy jesteście w opcji jakiegoś planowania czegoś. Snujecie różnego rodzaju scenariusze, wątki, macie bardzo pobudzoną, powiedziałabym, wyobraźnię, kreatywność bardzo sporą, dlatego że w ogóle całe tło tego czytania jest kartą tak naprawdę siódemki kielichowej, a więc właśnie opcji snucia różnego rodzaju planów i scenariuszy, wyborów pewnego rodzaju. Wy macie głowę bardzo mocno zajętą jakimiś pomysłami, czy też tudzież w ogóle myśleniem być może, bo to są raczej kielichy, a więc tutaj możemy mówić nawet o jakiejś relacji uczuciowej, gdzie macie jakieś pewne plany związane być może właśnie z tym kimś, kogo tam załóżmy kochacie, albo po prostu z którą z osobą, z którą chcecie być. I moi drodzy, tematem przewodnim tego wszystkiego, bo to jest tylko tło, natomiast tematem przewodnim jest sytuacja, w której wy chcecie rozpocząć coś nowego. Jakiś nowy projekt, jakąś nową współpracę. I moi drodzy, tutaj kreuje się sytuacja, gdybyśmy mieli się trzymać tego wątku uczuciowego, to kreuje się przed nami taka sytuacja, że wy chcecie wrócić do czegoś, co było kiedyś, być może do jakiejś relacji karmicznej z daną osobą, bo być może po prostu, nie wiem, byliście teraz w jakimś oddaleniu z kimś, załóżmy, i wracacie do jakiejś osoby, która w ogóle jest waszym na przykład bliźniaczym płomieniem, jest waszą jakąś tam drugą połówką, którą już w ogóle znaliście wcześniej, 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 mam tutaj na myśli poprzednie wcielenia, albo w ogóle kimś, do kogo wracacie skądś, tak? Bo teraz przez dłuższy czas się nie widzieliście i wy wracacie i chcecie z tą osobą coś nowego budować. Może taka sytuacja być, dlatego że trójka monet to jest nowy plan, nowy projekt, być może jeden z tych, na które teraz w głowie wpadliście albo wpadacie, snujecie jakieś plany i wy chcecie je zrealizować, wy chcecie je wcielić w życie. Trzy monety to jest karta budowania czegoś nowego, to jest nowy projekt, nowa współpraca z kimś, tak? I tutaj na tym wszystkim właśnie krzyżuje nam się karta powrotu do tego, co było, czyli do pewnych wspomnień, do pewnej osoby, która jest dla Was istotna i dla której być może Wy właśnie, drogie wagi, chcecie coś rozpocząć całkowicie od nowa. Chcecie być może ponaprawiać pewne rzeczy, które w przeszłości wydarzyły się takie, a nie inne i Wy z tą osobą po prostu chcecie to odbudować. Bardzo mocno w głowie koncentrujecie się na pracy i moja, moi drodzy, ta praca oczywiście może tutaj być sytuacją, w której chcecie zakasać te rękawy, no bo niewątpliwie tu mamy tą pracę i tu mamy tą pracę, jest to nowa praca, nowy projekt i wy bardzo mocno koncentrujecie się w tym momencie na w miesiącu lipcu oczywiście, nie, nie tyle, że teraz, żeby nie było.
na sytuacji tego, żeby zakasać te rękawy i rozpocząć pewnego rodzaju plan, budowanie być może czegoś nowego, być może nowego życia, tak, całkowicie. Skupienia się na tym, żeby dokonać tego wszystkiego, moi drodzy. Ja mam takie wrażenie, jakby w was był taki duży zapał um, do tej pracy, jednym słowem, do tym, żeby coś zbudować, czego bardzo chcecie. I wy, moi drodzy, podchodzicie do tego bardzo racjonalnie, bardzo, powiedziałabym, strategicznie, z dużą dawką odpowiedzialności, z dużą dawką powagi sytuacji. Jesteście w takiej fazie, powiedziałabym, gdzie wy wiecie, czego chcecie. To już nie są takie, wiecie, spontaniczne popierdółki, tylko powiedziałabym konkretny plan na życie. Wy wiecie, jakie ruchy wykonać, żeby było dobrze, bo wy bardzo chcecie, mam takie wrażenie, zacząć coś nowego, skupić się na tym maksymalnie, bo zależy wam przeogromnie na tym, żeby to, co funkcjonowało wcześniej z kimś, załóżmy, mogło funkcjonować nadal. I powiem wam szczerze, że tu patrząc na te karty, to, co może wydarzyć się poprzez te wasze tutaj planowanie, pracę, skupienie, powroty, to, co wyjdzie wam jakby na taką korzyść, to jest taka sytuacja tego, że zadzieje się coś bardzo płynnie i bardzo szybko. Jest tu taka sytuacja przyspieszenia wszystkich waszych planów. Jest to sytuacja, w której po prostu coś już jest w locie i jest to sytuacja, w której naprawdę bardzo szybko coś się po prostu powydarza. Ja myślę, że wam na tej szybkości zależy bardzo mocno, bo ja mam takie poczucie, że, że przeogromnie za, za czymś tęsknicie i to jest jakby taka sytuacja, do, gdzie będziecie lgnęli do tego naprawdę bardzo mocno i ta prędkość, która się tutaj zarysowała w najbliższej przyszłości w miesiącu lipcu, w pewien sposób wam się po prostu zadzieje i wydarzy, moi kochani. I teraz co? I teraz wy tutaj, moi kochani, wchodzicie w taką fazę, powiedziałabym, sytuacji, w której w ogóle jesteście, ja bym powiedziała, kierujący się w ogóle tym głosem serca. I moi drodzy, wam na tym po prostu przeogromnie emocjonalnie zależy. I stąd być może wy tutaj jesteście w stanie tak naprawdę góry przenieść, żeby dokonać tego, czego chcecie. Eee, mam takie wrażenie. I moi kochani, to wszystko zacznie wam się pięknie toczyć, pięknie obracać. Wy wychodzicie w ogóle z tego miesiąca lipca, lipca z kartą koła. I to jest karta karmiczna, zresztą tak samo jak i ta. Macie dwie karty karmiczne w tym rozkładzie. To jest coś, co w pewien sposób musi się zadziać. Wy musicie jakby w tym momencie być może pokierować tym swoim y, miesiącem, tak, bo już nie chcę powiedzieć życiem, ale danym miesiącem, lipcem, w taki, a nie inny sposób, żeby po prostu strategicznie przede wszystkim, kochani, żeby móc y, osiągnąć to, czego naprawdę chcecie.
A chcecie, a chcecie budować coś nowego. Chcecie wrócić do kogoś albo do czegoś. Być może do czegoś, bo jeżeli byśmy tutaj rozmawiali na temat pracy, to też może być taka sytuacja, w której co niektórzy chcą wrócić, powrócić z powrotem, powiedzmy na stare śmiecie, tak, do starych miejsc pracy, rozpocząć nową współpracę być może z kimś, w ogóle pracować tutaj, tak, w tej, a nie innej, powiedzmy, no nie wiem, chociażby, no coś tam. <laughs> Dobra, ale wiem, o co chodzi, tak? I tu wy po prostu jakby spotykacie się z kartą koła w rezultacie, ponieważ koło pokazuje tutaj sytuację tego, że to coś musi się tak zadziać. To jest koło, koło fortuny, a więc również karta koła, która przynosi nam taki jakby zastrzyk informacyjny, że będzie dobrze, będzie się wszystko działo w dobrym kierunku. Ale moi kochani, koło to, to są również zmiany. To jest oczywiście rozkręcenie pewnych spraw, nabranie obrotu pewnych spraw, ale w zależności od tego, jak tym kołem zakręcimy, moi drodzy, to takie to nam będzie dane. A więc podejmujmy racjonalne decyzje, bądźmy genialnymi strategami. Skupmy się na tym, czego naprawdę chcemy i nad tym, co możemy osiągnąć poprzez tutaj jakby takie, takie bym powiedziała, racjonalne wasze myślenie i wasze ruchy przede wszystkim, tak? Bo tak to też tutaj można by było um, obrać. Yy, Generalnie bardzo fajne czytanie. Ja bym powiedziała takie czytanie, które pokazuje, że pracując nad czymś, jesteście w stanie zrealizować swoje plany i marzenia, ale tylko kiedy będziecie kierować się głosem zdrowego rozsądku, moi drodzy. Bo generalnie w ogóle całe otoczenie pokazuje i postrzega was jako osobę, która jest przeszczęśliwa, nazwałabym to tak, i jakby dążyła za głos, szła za głosem serca do pewnych swoich planów, tak? Bo tutaj wy występujecie jako rycerz kielichowy, wszyscy was tak postrzegają. Kogoś, kto po prostu bardzo pragnie czegoś, emocjonalnie bardzo czegoś pragnie i dąży w tym kierunku. Tak bym to ujęła. Być może do wyjaśnienia pewnych spraw, które są poukrywane, bo tutaj też troszeczkę pojawia się taka karta tajemnic, a więc takiej sytuacji, w której są jakieś, powiedzmy, sprawy, które chcecie odgadnąć, odkryć, dowiedzieć się i wy bardzo tego mocno chcecie, pracujecie nad tym, żeby to tak miało, powiedzmy, no, osiągnęło taki status. I wam się to może udać, kochani, tylko tak jak ja mówię, podejdźcie do wszystkiego na chłodno, na spokojny rozum. Nie róbmy wszystkiego tak bęc na hura, na, na spontanach pewnego rodzaju, tak? Bo, no bo fizycznie, jeżeli tak będziemy to robić na spontanie, to może to po prostu wam nie wyjść. A tutaj wy pracujecie nad czymś, na czym wam przeogromnie zależy. Takie mam poczucie. Słuchajcie, jeżeli chodziłoby to o pracę, to lipiec pokazuje sytuację powrotu do pracy, w której jesteście, do której kiedyś byliście. To też od razu to nadmienię, że praca będzie kontynuowana, bo mm, też mogą być takie osoby, które załóżmy spotykają się z taką sytuacją, że nie wiedzą, na przykład, czy będzie wam dane powrócić do tego samego miejsca, załóżmy po urlopie czy po czymś, tak, czy zostanie wam przedłużona, załóżmy, umowa o pracę. Jeżeli tego typu dylematy ktoś ma, to od razu mówię, będzie ta umowa przedłużona, I będzie tutaj możliwość kontynuacji tej pracy, tak? Bo też te karty mi to pokazują, sytuację rozpoczęcia nowej pracy, powrotu do tego, co było i pracowania tam w tym miejscu, w którym się jest i w którym się pracowało. Więc jeżeli ktoś ma tego typu dylematy, to te karty również nam to, kochani, pokażą i będą pokazywały kontynuację tego w karcie koła, tego, co rozpoczęliśmy nieco wcześniej. Ale przede wszystkim realizację, moi drodzy, ja mam, ja mam takie wrażenie waszych decyzji, waszych planów i tego, czego byście wy chcieli osiągnąć od czegoś. Ja mam wrażenie, że od jakiejś relacji, na której wam bardzo mocno zależy i to może być relacja, kochani, karmiczna. Także w sumie bardzo piękne czytanie, kochani, dla was. Ja wam życzę spełnienia tych waszych y, wszystkich planów, które tutaj gdzieś macie, tych wszystkich waszych scenariuszy, wątków, które pojawiają się w waszych głowach. One się zrealizują bardzo szybko i mam nadzieję, że wy osiągniecie to, czego tak naprawdę bardzo mocno chcecie. Pozdrawiam.